Kuchnia włoska to przede wszystkim makarony. Mamy tutaj fajne takie świderkowe makarony. Mamy pietruszkę, sól, pieprz, cebulę, olej, serek topiony i do tego jeszcze seler naciowy. No i będziemy robili fusilli z selerem i z sosem serowym. Naprawdę fantastyczne danie, jeśli ktoś lubi kuchnię włoską, polecam. I oczywiście zanim dojdziecie do końca tego filmu, no to polecam, żeby zalajkować ten film, a jak zrobicie to już, to w komentarzach umieścić, co Wam z tego tematu wyszło. Więc zaczynamy. Teraz w pierwszej kolejności oczywiście robimy makaron takie świderki. Nie zapomnijmy o tym, żeby wodę troszeczkę osolić, żeby te nasze świderki miały smak, więc je spokojnie sobie gotujemy. Teraz jeszcze robimy taki numer, że bierzemy olej, w kosteczkę cebulkę, w kawałeczki seler naciowy i to wszystko sobie fajnie, ładnie smażymy. Jest jeszcze jedna ciekawostka. Otóż nasz serek topiony. Co z nim robimy? Wrzucamy go do jakiegoś naczynia i jak nasz makaron się ugotuje, to bierzemy, wypełniamy ten serek tym sokiem, znaczy sokiem, wodą, solą z makaronem, która była, i zalewamy ten serek. Mieszamy tak długo, aż nasz serek topiony się po prostu rozpuści. To jest ważna sprawa. I teraz widzimy, że ten ser topiony troszkę nam się tam roztopił, troszkę nie, ale jeszcze go z tą wodą przemieszamy, dolewamy do naszej cebuli, naci z selera, dodajemy makaron, dodajemy nasz ser topiony z wodą i to wszystko mieszamy. Mamy fantastyczne włoskie danie. Serdecznie wszystkim polecam. Na samo zakończenie oczywiście dodamy pieprzu, dodamy soli, doprawimy jak to już tam chce według własnego uznania. No i życzę smacznego. A i żebym jeszcze nie zapomniał, dodajemy pietruszki oczywiście. Przemieszamy wszystko z pietruszką. No i teraz będzie po prostu czad.